Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kwestor i wjeżdżamy z kolejnym odcinkiem Monster Train. Nie będę nawet komentował tego, co się ostatnio wydarzyło. Mam nadzieję, że wszyscy zapomnieli, co się stało. <laughs> I w związku z tym spróbujemy pograć sobie dzisiaj przebudzonymi Awoken klanem. Jest losowym, dodatkowym, wspierającym, sprzymierzonym klanem. Skąd ta zmiana? No mamy Hellhorde i mamy Melting Remnant odblokowane na, na maksa, więc można wrócić się do korzeni. <laughs> E, dobry żart. Wrócić do korzeni i mm, spróbować przypomnieć sobie, jak się kiedyś grało tymi frakcjami starymi. Okej. Mamy Enhance, mamy e, Umbrę jako wspierający z Immoral Trade'em, który jest kompletnie, nie wiem po co jest, a nie powinien w ogóle być. I Pyre Shards, Spikes cztery. Okej. Mm. Zmniejszenie kosztów kupców albo dwa damage'a, jeżeli zmienia piętro. To weźmy te dwa damage'a tych kolców. O! Spikes dziesięć. Kompletnie inne podejście do gry tym teraz mamy, no. Plus cztery obrażeń dla przeciwników. Może być. Okej. O, właśnie tego szukałem. Ekstra. Aha, Embera nie mamy. No dobrze. O, Lifesteal jeden. Ekstra, tylko nam to nic nie daje. Eee...
I minus trzynaście. Chyba że damy tu morselka, to będzie minus dwadzieścia sześć. Minus dwadzieścia jeden, ekstra, mądrze, bardzo mądrze. Mhm. Sting. Może nam się uda zrobić deck na Stingi, jak się ar- artefakty odpowiednie e, nam podłożą. Mm, Rejuvenate. Dwa spike'u. Okej. Resolve add Sting spell to your hand. Uuu. No, ale na razie nie mamy mm, tych artefaktów, które nam są niezbędne, żeby ten Sting build działał poprawnie. Przydałyby się jakieś czary, które leczą. I to tak dużo tych czarów, które leczą. Hmm. Jaką jednostkę pasuje mi wziąć teraz w tym momencie? Może coś, co zadaje damage? Okej. Damage shield czy lifesteal? Lifesteal. Quick. Okej. Damage shield dwa. Hmm. Myślałem, czy by właśnie nie zboostować go, ale jak ma być naszym spikerem, to niech... Hmm, niech będzie tym spikerem. O! W ten sposób można się fajnie zboostować. Spikes cztery. Okej.
Mm. O! Zarówno Glimmer, jak i Restoration Detonation jest całkiem spoko. dziesięć życia e, jednostce i deal, deal damage equal to the pięć razy tyle. Aha, to na czempiona czy na tego naszego... E, jak on się nazywa? Thorned Hollow byłoby spoko. Glimmer też jest bardzo fajny. Taki lekkie A O E, jakby mu dodać jeszcze e, Magic Power plus dziesięć, to jest dwanaście leczenia i dwanaście obrażeń. Hmm. Hmm. Damage Shield, Rage, Ember Drain i obrażenia ewentualne. Slay, gain dwa Energy. Hmm. Plus jeden do energii. Jak wygląda koszt tych wszystkich czarów i tego wszystkiego? Weźmy artefakt. Chyba jeszcze nigdy nie, nie braliśmy w ogóle tego artefaktu, więc można przetestować. Quick. pięć plus pięć plus dziesięć. Hmm. Ewentualnie ten quick na Crucible Collectora. Zwiększony damage shield? Hmm. W sumie można, czemu nie? On będzie taką naszą tą jednostką, która, której zadaniem jest być na samej górze i e, zbieranie regeneracji na siebie przez wszystkie tury. Damage shield na eksplozywach, okej.
Mhm. Wstawić tego stewarda w sumie, czy nie? Co mogę tutaj z tyłu wrzucić? Morselki. W sumie tylko i wyłącznie stewarda, więc czemu nie? On będzie tutaj tankował damage. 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 Lifesteal trzy. Hmm. A karty do leczenia jak nie było, tak nie ma. Więc zakładam, że tracimy czempiona. Nic na to niestety nie poradzimy. Restoration Detonation. Okej. Dobra, możemy stracić trochę many na rzecz tego, że minus sto pięćdziesiąt siedem. To w sumie całkiem bardzo dużo, bardzo dużo mało. Bardzo mało, dużo, coś, tak. Okej, przynajmniej tutaj go zabijemy. Restore friendly units to full health. Tak, to chcemy bardzo. Potrzebne. Morsel Master. Hmm.
No on by się ładnie dogadywał z tym Crucible Collectorem na jednym piętrze. Okej. Duplikowanie karty. Czy może artefakt? Wiadomo, że artefakt. O, Sting Spells get twenty Magic Power. Tego szukałem, tylko teraz trzeba zduplikować, ile wlezie tych Stingów. Spikes dwadzieścia, Revenge, Draw one. No Spikes dwadzieścia. Wydaje mi się, że e, właśnie to jest najsłabszy bohater, jaki jest tutaj e, dostępny z tych wszystkich frakcji. Właśnie ten z Przebudzonych. On... Wszystkie te umiałki, które ma, są w moim odczuciu bardzo słabe. Hmm. Okej. Okej. To jakoś działa. Mhm, ten nie żyje. Możemy zrobić tak. Um, tak. I się pozbyć tych klątw z ręki. Spikes cztery. Damage Shield. Może nawet Stewarda byśmy wrzucili, żeby przytankował. Mhm. Tak, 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 dobrze. Pozbądźmy się tego. Rzućmy Stinga, tylko na co? Tutaj może rzućmy Stinga. Dajmy mu więcej, yy, więcej obrażeń. Aha, racja. Może lifesteal jeszcze zwiększmy. Minus dwieście piętnaście. Minus dwieście pięćdziesiąt pięć. No i zabity.
trzydzieści H P i regen cztery. To jest fajne. Na tego na górze naszego Hollowa. Rooted jeden i plus jedna karta do ciągnięcia. Mm, albo dwadzieścia pięć H P i plus dwie karty. Może weźmy tego Awake'a. Jakby się udało go nam dwa, dwukrotnie e, zmniejszyć cenę, to byłoby to całkiem grywalne. Damage Shield i morselki. Mm. Albo dodatkowa energia. Z dociągiem. Hmm. I co teraz? Czy mamy coś, co chcemy kopiować? Obawiam się, że nie. Sting Spells get plus dziesięć Magic Power i Piercing. Okej, to teraz ja bym bardzo pragnął dziesięć tysięcy Stingów w talii, jeżeli można. Okej, leczenie jednostek zadaje damage. Dodatkowy upgrade slot na, na jednostkach, żeby ewentualnie tych naszych hollowów i... No, multi-strike tu jest akurat świetny, bo jak gramy na kolce, to oni się sami o nas zabijają. Jeszcze zadają taki śmieszny damage w wysokości dwa razy dwa. Hmm. Okej. I teraz właśnie jakby to tutaj... Jakby to tutaj zrobić? Czy ich wyleczyć wszystkich na dole? Hmm. Czy na górze?
Ten Train Steward powinien zginąć, tak? Okej, dobrze. Możemy założyć lifesteala. Ale czemu on się nie wyleczył? Minus sto osiem. Minus dwieście pięćdziesiąt dziewięć. No coś tam się regeneruje. Okej. Zróbmy tak, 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 tak i tak. A, bo ma sweepa właśnie. No, sweep na morselki nie pomaga. <laughs> Na pewno. Eee, Days trzy. W sumie nie mam żadnych kart, które potrafią przepychać przeciwników. Więc wolę wziąć troszkę więcej monet. Spikes cztery. Ciągnij trzy karty więcej. Ewentualnie jeszcze raz to leczenie. A, odmówię wszystkiemu. Okej. Mm. Mieliśmy ulepszać jednostki, bo mamy jeszcze jednego slota na ulepszanie. Więc to też zróbmy. Multistrike na przykład. O, proszę bardzo. Quickie Multistrike. Plus dwadzieścia pięć do życia. Może być. Large Stone na Morsel Masterze. Większy damage na, na Morsel Masterze. Fel. Zobaczmy, co tam Fel zaoferuje w walce. Rage. Okej.
Mhm. Regen tutaj. Ember Cache. No dobra. O, energia. To się akurat przyda tutaj. Mm-hmm. Hmm. Czemu on i tak umiera? Aha, jasne. Bo dostaje dwa razy piętnaście, a ma trzydzieści życia, może dlatego. Może z tego prostego powodu. Okej, ale damage shield się przyda. Tutaj na masterku. Minus dziewięćdziesiąt osiem tylko? Mocno kiepsko. Wow. Minus czterysta pięćdziesiąt jeden. Minus pięćset dziewięćdziesiąt osiem. <laughs> Awoken Rail Spike. Mm, za X ciągnij X i wszystkie karty, które ciągniesz w ten sposób, kosztują dwa mniej. Petrified Crucible. Spike'i zadają jeden więcej obrażeń za, za każdego spike'a. Okej. Cokolwiek osiągnęliśmy, ale nie jestem bardzo zadowolony z tego. E, muszę przyznać, że widzę problem, tylko nie potrafię go zidentyfikować. E, nie wiem, czy tu chodzi o pewność siebie, jeżeli chodzi o, o, o grę, bo całkiem dobrze nam wcześniej szło, a teraz no tylko jeden poziom e, Covenant e, w górę, no i jest jak głową w ścianę. No nie wiem, dajcie znać w komentarzach, o co tu chodzi, jeżeli widzicie, który, jakie i kiedy i gdzie błędy popełniam. E, a na ten moment widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.